Wieża widokowa na Wielkiej Sowie. Wielka Sowa to najwyższy szczyt Gór Sowich, tysiąc czternaście metrów nad poziomem morza. Nim na Wielkiej Sowie powstała wieża murowana, wzniesiona została konstrukcja drewniana. Pomysł budowy narodził się w tysiąc osiemset osiemdziesiątym piątym roku z inicjatywy Towarzystwa Sowiogórskiego. Kamień węgielny położono dwudziestego września tysiąc osiemset osiemdziesiątego piątego roku. Była to najwyższa drewniana wieża widokowa w Górach Sowich. Jesienią tysiąc dziewięćset czwartego roku rozebrano ją ze względu na wysokie koszty utrzymania. Na jej miejscu miała powstać nowa, murowana. Miejsce budowy nowej wieży przeniesiono o około trzydziestu metrów na północ, na sam szczyt Wielkiej Sowy. Tam postawiono betonowy obiekt o wysokości dwudziestu pięciu metrów, średnicy na dole ośmiu metrów, a na górze czterech metrów. Budowę zainicjowało Zrzeszenie Towarzystw Gór Sowich. Sytuacja polityczna, wojny światowe i brak opieki nad obiektem doprowadziły wieżę do tragicznego stanu. Pojawiały się szanse i nadzieje na remont, jednak kończyło się to tylko na krótkookresowych pracach zabezpieczających obiekt. Kapitalnego remontu wieży w dwa tysiące szóstym roku dokonała gmina Pieszyce, do której należy obiekt. Z wieży rozciąga się rozległy widok we wszystkich kierunkach. Z tarasu widokowego podziwiać można panoramę zarówno Sudetów, jak i ziemi kłodzkiej. Przy dobrych warunkach pogodowych widać stąd nawet Sobótkę, Świdnicę czy oddaloną o około sześćdziesiąt kilometrów Śnieżkę. Wieża jest udostępniona dla ruchu turystycznego. Projekt Góry Sowie, dziedzictwo wielokulturowej historii Dolnego Śląska, kampania promocyjno-informacyjna jest współfinansowany przez Unię Europejską z Europejskiego Funduszu Rozwoju Regionalnego w ramach Regionalnego Programu Operacyjnego dla Województwa Dolnośląskiego na lata dwa tysiące siódmy do dwa tysiące trzynaście.